Spotykamy się osiemnastego stycznia. W tych dniach obchodzimy siedemdziesiątą rocznicę tak zwanego wyzwolenia Polski przez Armię Czerwoną. Czy w dwa tysiące czternastym roku doczekamy się prawdziwego wyzwolenia Polski z systemu, z patologii systemu trzeciej R P?
No, obawiam się, że w samym dwa tysiące czternastym roku to, to się nie zdołamy doczekać, bo pamiętajmy, że tym momentem takim, który powoduje realną zmianę w polskiej władzy, na, na polskiej scenie politycznej, jeżeli chodzi o tego, kto rządzi, to jest dopiero rok dwa tysiące piętnasty, przynajmniej tak mówi dzisiaj kalendarz wyborczy, a więc wybory parlamentarne jesienią dwa tysiące piętnastego roku. Natomiast oczywiście nikt nie jest w stanie dzisiaj przewidzieć, czy do wyborów parlamentarnych nie dojdzie wcześniej, czy rząd nie upadnie, bo yy, widać to społecznie, że ta pusta propaganda, która jest yy, ludziom wciskana od sześciu lat, ona działała przez pewien czas, ale jednak dzisiaj wielu ludzi już wie, że było przez Tuska i, i, i jego rząd zwyczajnie okłamywanych, że podczas wszystkich kolejnych wyborów składano im obietnice bez pokrycia. To, co miało być korzystne dla obywateli, nie zostało zrealizowane, natomiast zostało zrealizowane i to bardzo konsekwentnie to, co niekorzystne dla obywateli, czyli na przykład podniesienie wieku emerytalnego, czyli podniesienie V A T u, za który przecież wszyscy płacimy w sklepie, bo każdy towar jest droższy. I wszystkie te niekorzystne zmiany, podniesienie akcyzy, czyli podatki w górę. Wszystko to zostało zrealizowane, natomiast nie zrealizowano tego, co miało być dla ludzi korzystne.
Zanim nastanie dwa tysiące piętnasty, to jeszcze dwa tysiące czternasty i wybory, najpierw do Europarlamentu, potem samorządowe. Czy te wybory już mogą być jakimś zwiastunem nadchodzących zmian?
No mamy nadzieję, że tak właśnie będzie, że odniesiemy sukces i w wyborach europarlamentarnych jako Prawo i Sprawiedliwość i potem w samorządowych, bo trzeba sobie jasno powiedzieć, że my potrzebujemy dzisiaj także dobrej propolskiej, bo to chcę bardzo mocno zaakcentować, reprezentacji w Parlamencie Europejskim. Parlament Europejski zyskał w ostatnim czasie wiele na znaczeniu w porównaniu z nim, to, z tym, co było wcześniej, to te zmiany, które niesie w sobie traktat lizboński, a zatem to oznacza także przynajmniej potencjalną możliwość większego wpływu na sprawy europejskie tego organu, który jest jednak wybierany przez obywateli, w przeciwieństwie do innych, które nie mają takiego charakteru, czyli w istocie nie są demokratyczne. Ten jest demokratyczny i tutaj my jako Polacy mamy szansę mówić mocnym głosem i walczyć o polskie sprawy, no tylko musi być w tym parlamencie taka reprezentacja z Polski, która będzie chciała o te sprawy walczyć. No dzisiaj, jak doskonale wiemy, większość to ślizga się gdzieś między Niemcami a Rosją, ale a tak naprawdę nie realizuje polskich spraw i, i to się musi zmienić, bardzo byśmy tego chcieli. Zwycięstwo w tych wyborach nadchodzących europarlamentarnych opcji patriotycznej Prawa i Sprawiedliwości taką zmianę daje, szan- daje szansę na taką zmianę, taką zmianę powinno przynieść.
Jak Prawo i Sprawiedliwość przygotowuje się do Do tych wyborów? Czy są już podejmowane, nie wiem, przygotowywane plany, wypunktowane sprawy, o których, którymi należy się, o których należy mówić, którymi należałoby się <clears throat> zająć w pierwszej kolejności? Czy jest po prostu już taki plan działania na najbliższe miesiące?
Tak, pracujemy nad tym. Mamy stałe już posiedzenia sztabu wyborczego, który na razie się spotyka. No nie ma jeszcze oficjalnie kampanii wyborczej, bo ta zgodnie z kalendarzem wynikającym z ustaw rozpocznie się dopiero dwudziestego piątego lutego, czyli trzy miesiące przed terminem wyborów, wybory dwudziestego piątego maja tego roku do Europarlamentu. Natomiast faktycznie już się spotykamy, dlatego że się przygotowujemy, już rysujemy pewne plany i, i, i no, te przygotowania już idą.
Może pan zdradzić jakby w jakim kierunku albo co jest numerem jeden w, na tej agendzie?
Nie, na razie nie mogę zdradzić.
To jeszcze taka sprawa, czy, czy w dwa tysiące czternastym roku, cztery lata po katastrofie smoleńskiej, e, no, ten paraliż informacyjny zostanie choć trochę przełamany?
Ten paraliż informacyjny jest przełamywany cały czas i to kłamstwo, które od samego początku najpierw M A K, no, najpierw to w ogóle jeszcze Radosław Sikorski, który pierwszy mówił, że to wina pilotów dwie godziny po katastrofie, nawet niecałe dwie godziny. Czyli już wtedy, już, już wtedy, już wtedy rosyjską wersję wydarzeń Platforma Obywatelska i jej czołowi przedstawiciele już wtedy ją propagowali, już wtedy puszczali tą propagandę.
Rozsyłane es em esy do posłów Platformy.
No ale potem M A K i powtórka z raportu M A K, czyli raport Millera, to, to kłamstwo, które wydawało się, że, że nas zaleje, jednak udało się z nim walczyć, między innymi dzięki, dzięki panu prezesowi Antoniemu Macierewiczowi, który tutaj nieugięty był absolutnie w walce o, o prawdę w tej sprawie, ale także i wielu innym ludziom, którzy o tą prawdę cały czas walczą. To jest bardzo trudne, bo siła też ogromna jest po, po, po drugiej stronie. Jest przecież pan Lasek, jego zespół, tak, wspierany rządowymi pieniędzmi, jest rządowa propaganda, jest prokuratura, która w wielu przypadkach, jak widać, jest na usługach rządu, boi się. I to jest bardzo, bardzo rzeczywiście poważne starcie i ono się szybko nie zakończy, obawiam się, bo, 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 bo to będzie trwało. Natomiast no, my na pewno nie spoczniemy i będziemy o tą prawdę walczyć do samego końca.
Nie zaprzeczy pan, że właśnie dążenie do, do wyjaśnienia wszystkich okoliczności to jest punkt, który jest wysoko w tym programie Prawa i Sprawiedliwości na najbliższe wybory.
My jesteśmy państwowcami. Państwo polskie nie może przejść obojętnie nad, nad, nad tym, co wydarzyło się w Smoleńsku. Nie może przejść obojętnie, bo zginął tam prezydent Rzeczypospolitej, bo zginęli tam ludzie, którzy należeli do elity polskiej polityki i do elity polskiego społeczeństwa. Więc państwo nie może obojętnie przejść nad takim wydarzeniem. My tak uważamy, w związku z czym obowiązkiem władzy państwowej jest wyjaśnienie tej sprawy. I oczywiście, że jeżeli zwyciężymy w wyborach i przejmiemy władzę w Polsce, na pewno ta sprawa będzie realizowana nie przez premiera, nie przez ministrów. Będą powołane specjalne zespoły, które będą w spokoju pracować, ale będą to robiły uczciwie, rzetelnie i po to, żeby to wyjaśnić, a nie tak jak jest teraz.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.